Dziękujemy za nominację ze strony Muzeum w Nieborowie i Arkadii oraz Koła Przewodników Terenowych w Białymstoku. Przystępujemy do challenge'u na rzecz Hani Eł. No to pozycja i ruszamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No i teraz nominacje. Nominujemy Klub Turystyki Kajakowej Tratwa. Nominujemy Łowicki Ośrodek Kultury oraz Koło Przewodników imienia Franciszka Mamuszki w Gdańsku. Dziękuję.